Witajcie, witajcie w pierwszym odcinku z GTA 5, tak wiem, trochę stara gra, no 10 lat, prawda? Ostatnio wybiło w sumie, 10 lat, tak. No i chciałbym oczywiście tutaj zaznaczyć, że ta seria będzie opowiadać o... Będę opowiadał po prostu o ciekawostkach jakiejś na przykład czy coś, nie tylko o samym gameplayu. Mam nadzieję, że spodoba wam się montaż również. No i po prostu postanowiłem sobie opuścić ten początek, czyli tam North Yankton 9 lat później, no bo lagi miałem wtedy i po prostu jeszcze raz to nagrywam. A więc tak, ludzie piszą, że to jest ta żona Michaela, to nieprawda. <laughs> Bo żona Michaela była stripteaserką, a co ona by tutaj robiła, prawda? No. Jak to oglądacie, pewnie już wstawiłem odcinek informacyjny, więc teraz chciałbym was tam bardzo zaprosić. Oczywiście tam raczej powiem, co ja w ogóle chcę robić w tej serii, prawda? No i tak, oczywiście pierwszy tutaj moment, taki kulminacyjny w tym tutaj naszej tej, czyli mamy tych typów tam wrzucić, tam. Jakbyśmy do nich nie celowali na przykład, to tutaj Brad ich by tam wepchnął siłą. W ogóle w tym momencie też mogę powiedzieć, że niektórzy na początku gry, kiedy ta gra oczywiście wychodziła, to wiecie, na półkach sklepowych Franklin tam był, co nie? No i ludzie myśleli, że to jest Franklin właśnie.
We gonna do this?
Na początku. Na przykład, nie wiem, Gimper chyba tak myślał, z tego co pamiętam, nie wiem. Dobra. Detonacja. Oczywiście to jest detonacja safe. Nie wiem, czemu tego się otworzyć nie da. Może to jest tak... Nie wiem. Sam nie wiem. Na początku chciałem was przeprosić za jakiekolwiek lagi, jakie będą. Albo jakie są, nie wiem. Nie wiem, czy są. <clears throat> Ale dobra.
Slow and steady, T. Slow and steady.
<clears throat> Tutaj jeszcze zaraz będzie przepotężna akcja, ale dobra, na początku weźmy te nasze pieniądze. No i pewnie się zastanawiacie, po co ja to teraz nagrywam, po tych 10 latach, nie? Nagrywam to teraz, bo ja ogólnie zawsze chciałem nagrać GTA 5 fabułę. Nagrywałem już GTA Online, nagrywałem, co nie? Ale fabuły nigdy mi się nie udało nagrać. Kiedyś próbowałem już nagrywać fabułę, ale mi to nie wychodziło, ponieważ albo były lagi, albo no.
Remember you. Get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
O! To jest legendarny tutaj, teraz tutaj, o, legendarny moment, prawda? Dobra, to nie będę się rozwodził na tym. No. No bo raczej każdy już to widział, prawda? Ja tu nic nie muszę przedstawiać. Więc no. W tym oto tutaj momencie, czyli w tym pasku, nie, nie w pasku, <clears throat> w prawym dolnym rogu, w montażu będę robił takie rzeczy typu takie informacje, typu kiedy się zakończy ta cutscenka, prawda? Żebyście po prostu nie byli znudzeni, bo ja tych cutscenek nie będę na razie pomijał, ale po prostu wy będziecie mogli sobie je pominąć, nie? No i dobra.
Tutaj oczywiście piękny wybuch, tutaj Trevor, nasz piękny, będzie musiał otworzyć drzwi i będzie pierwsza strzelanina. Tak, strzelanina, wychodzimy z tego, z banku, co nie? Pierwsza akcja w GTA 5. No to trochę lagi mam. A dobra, to raczej nie będzie problemem, ale nie. Ale mam słabego aima. Dobra, to jest. A nie wiem, czy to jest wina mojego aima, czy to jest jakby. Dobra, mniejsza. Nie, ten. Dobra. <laughs> Nic nie wiem, co mówię. Tutaj chciałem jeszcze pokazać jedną rzecz. Tutaj ogólnie jest ten gostek, co ma w głowie kulkę i tutaj został strzelony. W ogóle to jest ciekawe, ponieważ to jest jedyna misja. Nie, nie jedyna. Jest jeszcze jedna misja, w której został naruszony model postaci. Znaczy naruszony. Został po prostu stworzony nowy, kolejny model postaci. Tutaj jest ten model postaci wykorzystany tylko w tej misji. Znaczy, no wiadomo, no to jest jakby policjant śnieżny na przykład, ci ludzie też, ale chodzi mi o to, że jak na przykład tego strzelimy, prawda? To zostanie taka malutka, no takie małe ten, nie, przedziurawienie, a tutaj patrzcie, jaki ogromny, nie? On głowy nie miał. To nie jest jedyna w sumie. Bo jeszcze wtedy jak się zaczyna Trevorem grać, prawda? To tam jak Trevor zabija Johnny'ego Klebitza z GTA 4, to on też ma zmienionego tego i ma krew wszędzie, nie? I ma tego. Oko zakrwawione. Dobra. I tu też jest akurat. Ten gość, co tu siedzi, tutaj będzie miał dziurę po strzale. Ja to mówię, bo każdy to powinien wiedzieć, prawda? Znaczy, no bo to już ma 10 lat. Ta gra.
Yeah, you're a real stallion.
O, i tu już się dowiadujemy, że to nie był Franklin. <laughs> Czy nie będę wam pokazywał oczywiście takich bardzo wiadomych ciekawostek, typu każdy już to wie. A to w ogóle nie pokazałem wam jednej rzeczy tam w banku, bo się zagalopowałem tam. Ogólnie tam niby dało się wejść do sterowni. O, tutaj widać jest krew. Do sterowni monitoringiem. To miało być zaimplementowane w grze, ale zrezygnowali z tego niby. A to ładne akurat tam. No i tutaj chyba każdy wie, prawda, że tam na dół można wjechać, tam będzie ten gość. To już tego po prostu nie będę wam pokazywał, bo to każdy już wie, nie? No to co, pojedziemy. Tutaj oczywiście nam gra pokazuje, jak jeździć, co nie? Jak tam hamować, nie, prawda? To samo co w każdej grze. Ej, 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 wywalać. Kurde. No, tutaj Michael, ładnie. A w ogóle zaraz wam pokażę też ciekawą sytuację, bo nie każdy o tym wie. Ponieważ tutaj możemy tak trochę oszukać. Znaczy nie tutaj, o Jezu. O nie, o nie, o nie. Nie! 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 Szybko! O nie, o fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, już się wystraszyłem, że pierwszy raz mi się nie uda prolog. <laughs> A to jest ciekawa akurat cutscenka, o. Znaczy cutscenka, no powiedzmy, nie? Bardzo ładne. I teraz będzie moment, w którym wam pokażę jedną ciekawostkę, o której nie wiem, nie, raczej ktoś już to nagrywał. Albo po prostu nie mieliście pojęcia o niej, nie? Znaczy nie wiem, czy mieliście, nie wiem, zobaczymy.
Plan. Come on.
<clears throat> Musiałem.
Where the fuck's the chopper?
Dobra. O! David Weston to był, nie? Nie, David Weston to był inny, nie? To jest... Jak on miał? Dave. No i tutaj Brett dostał.
We gotta get
A Michael? Była krew, ale...
Oh, Jesus!
No, nie wiadomo, czy dostał.
You gotta
No Brett tutaj... Ten, ale... Legendy głoszą, że nie dostał, że on to wszystko... Że on to wszystko aktorzył, tak jakby. No i dobra, teraz mamy sytuację taką, że trzeba ich wszystkich zamordować, ale ja nie będę tego robił i po prostu możemy przejść tam, żeby się włączyła cutscenka, więc nie trzeba nawet ich zabijać, to jest akurat ciekawe. Nie chcę, żeby te odcinki były za długie, więc nie wiem, ten prolog to może być pierwszy odcinek, powiedzmy, zobaczymy. Albo z 20 minut będę nagrywał, powiedzmy, nie wiem, tam misję z Lamarem zrobimy jeszcze. Dobra. Mniejsza. No i tutaj Trevor udaje mu się uciec, tak? I tutaj policjanci go... Nie wiem, czemu oni w sumie za nim nie biegli, bez sensu. Tylko oni stali, celowali do niego, tup, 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 celowali, tup, tup, tup. Dziwne. Ale okej. No i tutaj jest ten David cały, co nie?
Not always a good husband,
I ludzie mówią, że ta typiara tutaj w tym czarnym, nie wiem, co to jest, na głowie, to Amanda.
not always a good citizen. Did not die for but he was a man.
Podobna, podobna, ale to nie jest raczej Amanda, ponieważ tak jak wspominałem, Amanda to stripteaserka, którą poznał po...
Perhaps, but not judged.
Nie!
We are born to die in
Ej, a to może być ona w sumie! No bo w sumie Michael nie poznał Amandy. On poznał ją przed prologiem jakby.
do not know your,
No bo Trevor wie o Amandzie, jakby wie...
but we know that you will show mercy to us.
Tak? Wiedział o Amandzie? Trevor? Kurde, nie wiem. No tak, no wiedział, no. A to ciekawe. No i tam jeszcze było oczywiście pokazany Michael i tu, tu, tu. No. GTA Grand Theft Auto 5. No nowa seria na moim kanale. Stara gra, ale nowa seria. O, tutaj jest pokazane. Grałem. <laughs> Nie, to jest jakiś inny mój zapis, więc...
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks.
Ile dzisiaj ma lat?
I ran whores, smuggled dope.
14? Nie no.
And you consider them achievements.
16 możliwe.
These were the opportunities I had. At least I took.
Michael był dwa razy w więzieniu w wieku...
And where did these opportunities get you, Michael?
Nie, on to wyrok.
They got me right fucking here.
No. Nie, nieźle.
The end of the road.
Okej.
With a big house and a useless kid.
To jest w ogóle nawiązanie do
I'm talking to you because no one else gives a shit.
filmu.
Oh, I'm living the dream, baby.
A tak w ogóle, no wam jedną rzecz pokażę, ponieważ jak tam mogliście zauważyć, jest jacht.
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Ja wam pokażę.
I think
O, tutaj jest widoczny jacht, prawda? Jakbyśmy wyszli z tego pomieszczenia, nie wiem, trainerem na przykład, trainerem, to nie ma tego jachtu.
Well, I think that's all I got time for.
Chyba, z tego co pamiętam, to nie ma.
The same time next week?
Ale ogólnie, jeżeli na przykład już zakończycie grę, co nie?
I guess.
No i się tepniecie do tego pomieszczenia na trainerze,
I don't think you should let us shoot a big for me.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
to widoczny jest ten jacht, ale dobra.
Embrace it.
No i leci muzyka.
Whatever you say, Doc.
Podgłośnie to potem, spokojnie. Ta. Los Santos, no i ładnie, nie? Tutaj przyjeżdża jakaś typiara, tutaj gość jedzie, prawda? No i to jest takie pokazanie jakby, co nie? Gry. Popraw graficznej na przykład. Ale to jest mega fajne, że to jest jakby Los Angeles, co nie? Los Santos z czwartym, z na przykład San Andreas, nie, GTA San Andreas. No tu pies sobie przebiegł. No i tutaj też jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ gość, który prawie wygrał życie, co nie, powiedzmy, że ma miliony, może możliwe, że ma na koncie, idzie sobie ten gość, co nie, żul i opotyka się o whisky, co nie, które potem Michael będzie pił.
Just how you feel.
Oczywiście to jest taka ciekawostka z dupy, ale <laughs> nie wiem, kiedyś sobie to jakoś wymyśliłem, że kurde, to jest wszystko ten, nie, zrobione.
Man, shit got Damn it, fool.
I tutaj pierwszy raz widzimy Lamara Davisa oraz Franklina, którzy się pytałem Michaelowi,
Great Lamar Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto G's house is?
No, homie, I cannot.
gdzie jest dom jakiś, którego szukałem, nie?
Come on.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Aha.
Yeah, good looking out, homie.
Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
Ciekawe.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
I tutaj
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
będziemy dwoma, znaczy dwoma. Bo na początku byliśmy
See, what you don't realize is we ain't boosting.
Michaelem, potem Trevorem, teraz
This shit is legit business.
Legit?
Franklinem.
Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie.
No tutaj Franklin chyba już tak za bardzo nie lubi tej gangsterki, którą robi jego kolega.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Man, Simeon wasn't bullshit.
No i będzie chciał się od tego odwrócić
Get your ass in here. Bring your ass, fool. Always trying to boss somebody.
i zrobić swoje życie na lepsze.
Come on.
Bobcat, to jest ciekawe, ponieważ to było również w... My napadaliśmy ogólnie na bank Bobcata w tym samym prologu.
Yeah.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
A więc tak, tutaj kolejna ciekawostka niby. <laughs> Nie wiem, czy to ciekawostka. No, chciałem pokazać palcem, bo ja backlikam, co nie? Tutaj Lamar chyba najbardziej woli te czerwone.
I'm about to take away your privileges.
Pójdziemy do białego.
You always was all choosy, motherfucker.
On tam mówił, że no. Może się domyśleć z dialogów.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I might just be.
Dobra.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that.
Falstart, falstart! No nie. Oczywiście wyłączamy radio. Dobra, falstart zrobił, kurde. No i teraz trzeba gonić go, co nie? Ale ogólnie jak wygramy albo nie wygramy, to i tak to samo on powie jakby.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for you bitch ass.
Tylko zmieni się ten, nie?
Shit, cool, homie.
Zmieni się
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
cutscenka, że my pierwsi polecimy. Więc to nawet nie trzeba jakoś się starać za bardzo.
Simeon and
Ale żeby zrobić tą grę, żeby zrobić tą misję na 100%, trzeba nie zniszczyć tego auta,
Man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got clatter, but it's some money to be made.
Him and Tanya can smoke crack.
przybliżać się do Lamara, żeby nie uciekł nam z wzroku na przykład, albo ogólnie, żeby szybko za nim jechać.
If you want to chunk them things.
I po prostu się nie zderzyć się o nic i trzeba mieć trochę tam tą jego moc włączoną, tak jakby tego Franklina, co nie?
Hey, open up, homie.
A, jeszcze nikogo zabić nie można
Need some room. You want room? Go lose some weight.
w studiu filmowym. Chcę powiedzieć, ale ja sobie chyba zatrzymam na później to. Oj, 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 coś się dzieje, po czym my jeździmy, co nie? To jest ciekawa sytuacja, o tam w ogóle ci ludzie z rowerami byli, fajnie. I tutaj wjeżdżamy na ten cały plan filmowy, o którym przed chwilą wspominałem. Czy jakiś gość idzie, co nie? To trzeba uważać, ponieważ to jest zaraz ten gość się, kurde, odwróci, nie? Tak, tutaj. Samobójca, kurde.
Whatever, homie.
O, wywalił tamtego typa, co nie? Żeby naprawdę nie żeby nie umarł, co nie? A sam mi weszedł pod kółka. No i kurde. Lamar, Lamar, nie. No i po tym, kurde. Sobiutko. A dobra, mamy nadzieję, że nam się jeszcze... Że się jeszcze ta zdolność specjalna odnowi. I teraz fajnie mieć na dwóch tutaj, na numpadzie jeszcze rękę, ponieważ tutaj możemy sterować tym, jak jedziemy autem, nie? Jak skaczemy autem bardziej. No chyba na tej misji sobie skończymy. Ale no, mam nadzieję, że mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. I że ogólnie dobrze przyjmiecie tą serię, bo no niby stare, niby ten, ale zawsze chciałem to zrobić. Dobra. Na końcu tej misji w ogóle będzie uciekanie przed policją, więc...
Whatever you say.
Dobra. No ty... Okej. Jest dobrze.
Yeah, whatever you say.
Żyjemy. O, to już się mi odblokowało, że znowu można. O, piękna jest ta grafika w GTA. Nie no. Co się dzieje, ty?
Okay.
No, tutaj nam wyjechał, co nie? Ogólnie w GTA cały świat jest przeciwko nam i na przykład jedziemy, co nie? I nagle nam wyjeżdża. Oczywiście to jest wszystko przez Rockstar zrobione, żeby tak się właśnie działo.
That you from the shoulders, homie.
Dobra, z tego co pamiętam, albo nie pamiętam, bo nie wiem, czy tutaj trzeba z nich wygrać, czy nie.
Dumb motherfucker, that's the Union Depository.
Ale tu wjeżdżamy ogólnie do banku rezerw, to też ciekawe. Ale tutaj wygrałem z nimi i zobaczycie, że się nic nie zmieni totalnie oprócz tej cutscenki.
What you going slow up the road for, dog?
Znaczy, oprócz tego, nie?
Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
Zawsze to samo mówię.
Oh, shit, the one time.
You cool, fool.
Z tego co pamiętam, było jakieś takie ten, nie?
We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
No i nas zostawił, tchórz nas zostawił i teraz Franklin jakby umarł, to by ten Lamar miał tak kurde źle, że to szok, ale dobra. Oczywiście tam, kurde, wbrew pozorom, o nie, tu nie można przyjechać. Wbrew pozorom, Franklin to mocny gangster i nie da się kurde jakimś policjantom. No a tak w ogóle sobie zaznaczę tylko, gdzie jest Simeon. No gdzieś tamtą stronę, no. Znaczy dom Franklina zaznaczyłem, no. Kurde. Ja to nie pykło mi coś, dobra. Najlepiej, żeby przed nimi uciec, przed policjantami, wjechać jakiś ciemny zakamarek. Tylko to chyba nie widzę takiego, kurde. No dobra, powiedział, ała. Się zepsułem to auto, niestety. No, blisko zaznaczyłem, kurde. Nieźle. Dobra, jedziemy. Dobra, tu raczej cięcie zrobię, nie? Do zobaczenia, jak tam dojadę. Już tutaj dojechałem. Tutaj piękne te się nie wczytują. O, już się wczytały. Okej. Triumph Deluxe Motorsport. Nieźle.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you.
Siemano. Dzień dobry.
And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Ciekawe, czym tam gadają w sumie.
You are all the same. You're disgusting.
To jest Jimmy.
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself.
Mhm.
But seriously, maybe he's not a racist.
Simeon.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out.
No.
I holler at you, homie.
Jak pewnie się domyślamy, Simeon jednak sprzedał
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Jimmy'emu to auto.
Take the wheel and show me.
Sure, okay.
How about we fall through, homie?
No, tutaj jakaś testowa jazda, prawda, żeby Jimmy jednak może nie kupił tego auta, bo kupił. W sumie dobrze było, bardziej chyba lepiej by było dla właśnie Simeona, żeby kupił Jimmy to auto, ponieważ będzie miał hajs, ale w sumie albo że ten Simeon nie będzie chciał sprzedać tego auta.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat piece I
Ale czemu by nie chciał sprzedać? Może nie będzie sentyment tego auta?
Who you trying to impress?
Nie wiem.
Your auntie
Dobra. Tak, a co ja tu robię?
with all that ass, nigga, she got ass.
No cóż, no.
She grown.
What the? No tu przyjechało, kurde, Big Goodies.
She grown into a fucking egg.
Nah, she's sexy.
Big Goodies, dobra. No i tu jest zaraz też będzie ikoniczna, ikoniczna cutscenka, nie?
Man, shit, it's good to be home.
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with.
<laughs> No.
Nigga.
No i się potoczyło. Franklin zmieszany, nie wie, co się dzieje, co nie? Salon fryzjerski jest dostępny. <laughs> No to też akurat fajne.
Honey, y'all telling me?
To jest też fajne, że ogólnie gra nam przez takie coś mówi, że hej, jest w tej grze takie coś jak fryzjer, możesz iść tam, nie?
Shoo! Shoo! Get on out of here.
I tu też się dowiadamy, że Franklin mieszka z ciotką Denise.
Okay, I'll see you at the thing, you hear? I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
No i też widzimy jego kryjówkę, prawda? To jest fajne, że jak się Franklin wyprowadza z tego domu, to nie będzie jakby potem tych wszystkich rzeczy w tym domu, w tym pokoju. To jest naprawdę fajne, takie dbanie o szczegóły. Tutaj otwieranie. Oho.
W ogóle Mad Dog z GTA San Andreas. To jest dużo smaczków z GTA San Andreas. Zobaczmy, jak widzicie, na 100%. Tak, no ja będę chciał robić jakby tą serię na 100%, ale nie zobaczymy, jak to będzie. Co tutaj mamy? Tenisje tutaj. No jakiś ten, bla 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 bla. O, tutaj jest z tego właśnie, jak to się nazywało? Z Families, co nie? To jakiś łeb, który umarł. Jakiś członek gangu, tutaj jakaś wielka kola. No dobra, ja was żegnam, ja byłem Franklin Clinton i pierwszy odcinek z Grand Theft Auto mamy za sobą. To był taki prolog, nie? Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i zachęcam was do obejrzenia tego poprzednich odcinków z nie tej serii, ale z innych i info, w którym więcej mówię. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, tak, powtarzam się, życzę wam miłego dnia i pa pa.